Nasze działania rozpoczęły się w sobotnie popołudnie, w sobotni wieczór o godzinie osiemnastej trzydzieści otrzymaliśmy zgłoszenie z policji o zaginięciu osoby. Z informacji pierwszych wynikało, że prawdopodobnie osoba utonęła na jeziorze Winiary. Zadysponowaliśmy grupę wodnonurkową z Poznania oraz zastęp z łodzią z J R G Gniezno. No niestety do godziny dwudziestej trzeciej trzydzieści w sobotę nie udało nam się zlokalizować osoby, potwierdzić, że ta osoba rzeczywiście utonęła. Działania zostały kontynuowane w sobotę o godzinie dziesiątej i trwały do godziny siedemnastej. O godzinie siedemnastej działania zostały przerwane ze względu na zadysponowanie grupy wodnonurkowej do innego zdarzenia w powiecie wągrowieckim. No i dzisiaj e, kontynuujemy poszukiwania w miejscu zakończenia e, wczorajszych działań. Muszę powiedzieć, że mm, służbą wiodącą w tego typu poszukiwaniach akurat jest policja, także no na tą chwilę nie jestem w stanie określić, do której godziny będą trwały poszukiwania. E, myślę, że jeżeli nie uda nam się zlokalizować osoby, to do godzin e, wieczornych.
Jednoznacznie wynika, że osoba, która zaginęła, korzystała z kąpieli, pływania w miejscu niestrzeżonym. Niestety po raz kolejny się okazuje, że tylko kąpielisko strzeżone przez wykwalifikowanych ratowników jest miejscem, gdzie należy przychodzić i bezpiecznie korzystać z kąpieli i słonecznych, i wodnych. Niestety statystyki corocznie pokazują, że osoby chcą być mądrzejsze od służb ratowniczych i od y, osób, które udzielają dobrych rad, że tylko miejsce strzeżone, czy to jest miejsce kąpieliska, czy miejsce wyznaczone kąpieli, jest miejscem bezpiecznym, gdzie możemy się naprawdę bezpiecznie, spokojnie y, kąpać i zażywać y, letniego wypoczynku. Niestety, jeżeli, ta, jeżeli się oczywiście potwierdzą y, przewidywane, że ta osoba utonęła, będzie to kolejna ofiara lekkomyślności.